W dzisiejszym odcinku stawiamy pytanie: lustrzanka czy kamera? Zapraszam. Sam planuję zakupić lustrzankę i zastanawiam się, czy Ty sam również używasz aparatu, czy jednak wolisz kamerę. To teraz pytanie, co używam, czy co wolę? E? Bo używam i tego, i tego, a co wolę, to tak naprawdę zależy od sytuacji, ale na tym kanale mówimy o e, produkcji filmów kinowych na niskim budżecie, bo jednak jesteśmy niezależnymi filmowcami. Przynajmniej chcemy być. Tak naprawdę, jeżeli chcemy robić filmy, no to oczywiście kamera, bo to kamera jest stworzona do tego, żeby robić filmy, a lustrzanka to jest aparat, który ma funkcję nagrywania filmów, nie? Tylko że tu jest taki problem, bo te tanie kamery, one nie, nie mają zbyt wielu funkcji, żeby ustawić manualnie wszystko. Nie wiem, może teraz jakoś się to zmieniło i mają coraz więcej funkcji, bo, bo można nawet smartfonem nagrywać i to będzie też dobra jakość. Ale jeżeli chcemy iść w wysoką jakość, to, to taka kamera może nam zrujnować budżet, a pamiętajmy, że oprócz kamery mamy jeszcze oświetlenie, kostiumy, lokalizację, jedzenie dla załogi, na paliwo trzeba mieć i tam na wiele innych rzeczy, a o tanich kamerach nie mówię. Więc nasuwa się Wam pytanie, co dokładnie używam ja. Od początku istnienia tego kanału zacząłem używać Canona siedemset D, z którego właśnie widzicie obraz, ale ostatnio mam możliwość używania Blackmagic Pocket Cinema Camera. I ma bardzo wiele plusów i bardzo wiele minusów. Zresztą jak każdy sprzęt. To może zacznijmy od plusów. Nagrywa w formacie Cinema D N G, e, nagrywa w Apple ProRes albo w RAWie. Ma trzynaście stopsów dynamiki obrazu. trzynaście stopsów oznacza, że jest bardzo słaby kontrast w obrazie, który ona daje. Polega to na tym, że zachowuje się więcej szczegółów w ciemnych partiach obrazu, jak i w tych wysokich, jasnych. Czyli oryginalnie kamera daje takie uję-, taki obraz, jak dodamy korekcję koloru. Można to zmienić na lepszy. Teraz minusy. Dźwięk z kamery jest, jest gorszy niż na przykład z mojego Canona.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Dźwięk z Blackmagica.
I dźwięk z Canona. Problem ten rozwiązuje systemem E N G. Zjada baterię żywcem i naprawdę nagrywanie to gdzieś dwadzieścia trzydzieści minut nagrywania na zwykłej baterii. Aha, z tą baterią to tak, że Jak nagrywałem na mrozie i było na przykład pięćdziesiąt procent baterii, pokazywało, że jest pięćdziesiąt procent baterii, a kamera się sama wyłączała. I to chyba przez mróz, tak mi się wydaje. Tak to działało. Więc najlepiej dokupić jakiś powerbank i podczepić. Pocket jest taki lekki, że jak chcesz kręcić ujęcia z ręki i chcesz na przykład z kamerą iść, to naprawdę daje takie charakterystyczne trzęsienie obrazu, wstrząs obrazu i czyli dobrze by było mieć jakiś rig do tego, żeby było troszeczkę bardziej stabilne ujęcie. Wielkość materiału jest naprawdę ogromna. Jedna minuta w Apple ProRes to jest w Apple ProRes High Quality to jest półtora giga, co daje dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt trzy giga za godzinę materiału. A jedna minuta w RAWie to jest trzy i pół giga, co daje dwieście trzynaście giga materiału na godzinę. A? Teraz tak przy okazji dla Was, jak wygląda nagrywanie w RAWie. Bo w Apple ProRes nagrywanie wygląda tak. Mam, mam tutaj komputer przed sobą, także Wam pokażę. W Apple ProRes jak yy, za każdym razem jak włączysz nagrywanie i wyłączysz, to na karcie pojawia się na przykład taki plik. A jeżeli nagrywamy w RAWie, za każdym razem jak włączymy nagrywanie i wyłączymy nagrywanie, na karcie pojawia się coś takiego jak folder. Widzicie go tutaj i w tym folderze jest zapisana sekwencja, czyli od pierwszej klatki do ostatniej klatki. I na przykład jeżeli nagrywamy z prędkością dwudziestu pięciu klatek na sekundę i będziemy nagrywali dwie sekundy, to mamy pięćdziesiąt zdjęć w folderze. No i na końcu folderu jeszcze dźwięk z kamery. I właściwie na tyle to wygląda. To chyba tyle w tym odcinku i mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapka w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!